Współczesna cywilizacja, osiągnięcia nauki i techniki powodują, że człowiek XXI wieku w każdym okresie swojego życia może twórczo i aktywnie spędzać wolny czas, wzbogacać swoją wiedzę, zdobywać nową oraz rozwijać swoje zainteresowania. Doskonałym miejscem realizacji tych oczekiwań jest Żarowski Uniwersytet Trzeciego Wieku, który 4 marca 2011 roku obchodził drugą rocznicę swojej działalności. Rocznica ta stała się doskonałym pretekstem do wspomnień, początków i podsumowaniem dotychczasowych sukcesów. Słuchaczy Uniwersytetu Trzeciego Wieku na spotkaniu podsumowującym dwuletnią działalność powitali burmistrz miasta Żarów pan Leszek Michalak, sekretarz gminy pani Sylwia Pawlik oraz przewodniczący zarządu Uniwersytetu Trzeciego Wieku pan Zbigniew Owczarski, składając równocześnie życzenia wszystkim obecnym paniom z okazji zbliżającego się Dnia Kobiet.
Czas płynie i pokazuje, że jest to świetna inicjatywa, która jest potrzebna. I myślę, że to jest ważne, że najwięcej satysfakcji daje to wszystko, co się robi, co się okazuje, że jest potrzebne. Okazuje się też, że dzięki osobom zaangażowanym, jak pani dyrektor, jak pan dyrektor, jak przede wszystkim państwo, którzy organizujecie pozostałym osobom spotkania, wspólne zajęcia, profesorom, wykładowcom, rehabilitantom, tak? I tak by można mnożyć, mnożyć, ale ta grupa osób zaangażowanych to dobrze, że jest duża, bo dzięki temu jest bogactwo inicjatyw, jest bogactwo możliwości korzystania. Pan przewodniczący zauważył, okazji jest kilka, ale proszę Państwa, zbliża nam się faktycznie dużymi krokami tradycyjne nasze Święto Kobiet. I powiem tak, dobrze, że ono jest. I dzisiaj też coś zauważyłem wśród tych wypowiedzi, mianowicie panie bardzo szybko podejmowały decyzje. Ustanowiły panów, którzy przewodniczą, ale decyzje to widać, kto tu podejmuje. Jest taka maksyma, która zawsze mi się wtedy przypomina. Mimo płci naszej wszelakiej zalety, my rządzimy światem, a nami kobiety. Coś w tym jest. Drogie panie, świat bez kobiet byłby jak ogród bez kwiatów. Powiedział to Pierre de Brantôme. I myślę, że to jest piękne, piękne słowa, które świat bez kobiet byłby jak ogród bez kwiatów. Szanowne panie, jest taki marcowy dzień, kiedy wręczamy kwiaty, składamy życzenia, a w każdym bukiecie wyrazy wdzięczności i szacunku i podziękowania. Za wasze serca, umysły, za trud waszych rąk. Z okazji Dnia Kobiet mam przyjemność w imieniu swoim własnym oraz pracowników Urzędu Miejskiego w Żarowie przekazać wszystkim paniom najlepsze życzenia. Wielu powodów do radości i optymizmu wraz z życzeniami na każdy nowy dzień, by był źródłem pięknych, niezapomnianych wrażeń.
Pomimo że każda chwila radości trwa zawsze za krótko, to jednak pozostawia trwałe wspomnienia, do których warto wracać pamięcią. Z tej przemiłej okazji życzę, aby zawsze pamiętano o paniach, o waszej codziennej pracy, nieustannym trudzie, poświęceniu i trosce o innych oraz nadawanym przez was sensie życia. Pragnę złożyć najserdeczniejsze życzenia, żeby szczęście towarzyszyło paniom nie tylko w tym dniu, ale przez cały rok, a uśmiech na stałe gościł na waszych twarzach.
Spotkanie przebiegło w miłej, radosnej atmosferze, były kwiaty, gratulacje oraz wyrazy podziękowania za minione sukcesy. Korzystając z okazji, burmistrz Leszek Michalak zaznaczył, że poprzez swoją działalność Żarowski Uniwersytet Trzeciego Wieku wysyła do społeczeństwa ważny sygnał. Złota jesień życia jest wspaniałym okresem do czerpania radości płynącej ze służby dla innych. A Żarowski Uniwersytet Trzeciego Wieku dostarcza naszym słuchaczom cennych doświadczeń, inspiruje i motywuje ich do podejmowania nowych, ciekawych działań.
Zamknę oczy i się kiedy milknę milczy świat. Ore, ore, shabadabada, amore.